Feniks, uwodzenie dotykiem. Największą zaletą książki Feniksa jest przypomnienie, jak niesamowicie ważną sprawą w uwodzeniu jest dotyk. Eskalować trzeba przy każdym pojedynczym podrywie. E-book Feniksa jest też małym psztyczkiem w nos Warsawler. Patrzcie, jednak da się napisać wartościową publikację, nie ograniczając się do banałów i sylwetek autorów na początku każdej książki. Wracając do e-booka. Jej autor ewidentnie nie zrozumiał koncepcji strefy intymnej i niestety to niezrozumienie aż razi po oczach, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn natychmiastowo zareaguje, gdy jakiś mężczyzna znienacka pojawi się w pobliżu ich krocza lub dziesięć centymetrów od twarzy. I nawet gdyby autor był tym jednym procentem, który nie zwraca na to uwagi, to nie dowodzi braku istnienia tej strefy. Tutaj wyjątek potwierdza regułę. Feniks promuje podejście do podrywu, które można uprościć jako jeśli szukasz O N S-ów, to je znajdziesz. Z czym osobiście się nie zgadzam, bo zakrawa mi to o mat głupca. Takie udane podrywy nie przybliżają cię do sukcesu z wartościową kobietą, na przykład Doda, bo ona nie zgodzi się na coś takiego na pierwszym spotkaniu. Dużym minusem tej pozycji są bardzo liczne błędy stylistyczne, składniowe, literówki, które niestety dosyć skutecznie przeszkadzają w lekturze. Reklam szkoleń jest mniej niż w przypadku Warsawler, a opisana zasada cienia z pewnością przyda się wielu osobom. Fragment. Obecnie tworzę nowy system. Będzie to rewolucja w całej dziedzinie uwodzenia. Sprawia wrażenie lekkiej farsy, ale okej, Feniksie, nie mogę się doczekać. I na koniec mały hint ode mnie. Nie pisz, że porażki nie istnieją, bo jeśli ich nie ma, to nie ma również sukcesów. One istnieją, tylko trzeba je po męsku przyjąć na klatę bez uciekania się do słabych, logiczno-neurolingwistycznych trików.